Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj zaczynam przegląd nowości na marzec 2024 i tak jak widzicie, nie jest to zestaw serii Technic, ale tutaj bardzo zaciekawiły mnie nadruki na oponach. Zresztą seria Speed Champions już kiedyś na chwilę pojawiła się na moim kanale przy okazji Lamborghini i Ferrari, bo tamte pojazdy rzeczywiście bardzo mi się spodobały. Ten bolid McLarena, jest to wersja z 2023 roku, również wpadł mi w oko, bardzo mi się spodobał, ale tak jak powiedziałem, najbardziej jestem ciekaw tych nadruków na oponach, to czego jak na razie nie możemy się doczekać w bolidach z serii Technic. Zestaw składa się z 245 elementów, kosztuje 130 zł. Zajrzyjmy do środka. I w środku mamy trzy woreczki z klockami, jedną część osobno, dosyć sporo naklejek. No i zerknijmy sobie na te opony. Jak widzicie, bardzo fajnie te nadruki wyglądają. Zaraz jeszcze zrobię Wam zbliżenie. Jeśli chodzi o instrukcję, to mamy tutaj 107 kroków budowania. No i na końcu mamy wykaz wszystkich elementów. A tak z bliska prezentują się te nadruki na oponach. No jakościowo wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Także zabieram się za budowanie i za chwilę do Was wracam. I bolid McLarena jest już gotowy. No muszę powiedzieć, że po zbudowaniu prezentuje się naprawdę świetnie. Mamy tutaj mnóstwo szczegółów, mnóstwo tych skosów. Naprawdę to odwzorowanie jest tutaj świetne. Mamy tutaj sliki, mamy nadruki, mamy felgi bardzo dobrze, fajnie też odwzorowane. No jedyne, do czego mógłbym się tutaj przyczepić, no to oczywiście to, że nie mamy z tyłu szerszych opon. Mimo że jest tutaj sporo naklejek, to jest też kilka elementów, gdzie znajdziemy nadruki, tak jak tutaj widzicie, tutaj, no i również na kierownicy, tutaj to wszystko to też jest nadruk. Mamy też tutaj bardzo fajnie wyglądającą figurkę, mamy zadrukowany tors, nogi, jak również kask.
Podsumowując, moim zdaniem jest to zestaw prawie idealny. Odwzorowanie jest naprawdę świetnie, mimo tak małych rozmiarów. Tak jak powiedziałem wcześniej, jedynie brakuje mi tutaj szerszych opon z tyłu, ale przy tak drobnym, małym zestawie aż tak bardzo, myślę, to nie przeszkadza. Napiszcie w komentarzach, czy Wam też ten zestaw się podoba tak bardzo jak mnie, czy zamierzacie go sobie kupić. A jeśli chodzi o McLarena, to z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.